Pięknie to wygląda, bardzo ładnie gruzowisko. Dzień dobry, drodzy widzowie. Jeśli tak jak ja macie na działce za dużo gruzu, kamieni, zostało wam z budowy, nie wiecie, co macie z tym zrobić, a macie na przykład taką piękną wiatę luksusowo, pokażę, jak zrobić to tanio, swojsko, starym chłopskim sposobem. Zaczynamy. Nie będzie to profesjonalna robota, ale super ekstremalnie amatorska. Oglądajcie, bo warto. Jest piękna pogoda i dana do pracy. A jeśli budujecie dom tak jak ja, to największym problemem i zmorą jest to, że zostają takie oto kupki gruzu. O, takie składowisko. Czasami zostaje też góra piachu. I każdy rodowity majster wie, co z tym zrobić. Zrobimy podłogę, wylewkę, fundamencik, różnie to nazywają, pod tą wiatę. Pamiętacie, jak ją robiłem? Tam gdzieś ileś odcinków temu była robiona. Zrobimy to swojsko, tradycyjnie. Potraktujcie to w charakterze eksperymentu, dlatego że będziemy tutaj popełniać wszystkie możliwe błędy, które potem i tak jak się latami funkcjonują i działają, bo będziemy się starać ukryć cały ten gruz łącznie z białym suporeksem pod tą wiatą. Czy to się uda? Na pewno się uda, ale zobaczymy też na przestrzeni miesięcy i lat, czy coś się z tym będzie działo. Nie sądzę, chociaż podstawowym błędem jest to, żeby dawać zdecydowanie gruz, jak i biały gruz suporexu. Ale to jest kanał Majster Amator, tutaj możemy sobie pozwolić na takie eksperymenty. Tu mamy przygotowane, e, tutaj leżały przez dobre dwa lata taka trawa sztuczna w rolce, więc tutaj wszystko zgniło, tutaj się zrobił taki torf. Tu jest tak naprawdę za chwilę od razu piach, więc sobie tylko ściągniemy łopatami trochę tego czarnego i zrobimy zaszalowanie od fundamenciku do fundamenciku. Potem zrobimy prowadzenie po środku, żeby było po czym ściągać i zalejemy to na równo cementem, zaprawą cementową. Kupiłem dwadzieścia pięć worków cementu, zobaczymy, czy starczy cement, dwadzieścia kilo w worku, to nie dwadzieścia pięć. No i mam piach z budowy, gruz z budowy. Jeśli dobrze pójdzie, zmieścimy się w trzysta złotych za cement. Ja bym nawet powiedział, że będziemy na plusie, bo za wywożenie gruzu jeszcze byście musieli zapłacić. Więc będziemy do przodu. Zobaczymy. Wykiprowane. I teraz możecie zobaczyć, jak różna jest tutaj ziemia. Tu owszem, było bardziej mokro od tyłu, ale zdecydowanie jest różna. E, tu tak naprawdę z przodu tylko muśnięte. Zależało mi na tym, żeby zdjąć tutaj e, tą trawę, która wzrosła kiedyś. No i to jest pole do e, zaszalowania. No i teraz zaczniemy od tego, że zaszalujemy sobie tu, I tu przód zostawiamy, żeby łatwiej było gruz i kamienie wnosić. Tutaj mam deski z budowy. Odpad specjalnie zostawiłem. Z tego sobie zaszalujemy. Potem pokażę jak. To nie będzie wielka wylewka, więc to jakoś na pewno nie wyprze, a nawet jak wyprze, to nie będziemy z tego płakać. Tutaj będzie na linii i na wiosnę się zrobi z bloczków betonowych jeszcze schodek. I tutaj też nie będziemy się jakoś specjalnie starać, żeby to było bardzo piękne, bo na to idzie i tak sztuczna trawa. Tu chodzi o to, żeby to było w miarę równo i wygodnie można było siedzieć, a nie ze spadkiem w tą stronę, tak jak moja działka. Zresztą to widać, bo ten <laughs> słupek jest wyżej, ten wyżej, ten niżej, mniejszy. No dobra, to co, szalujemy. Najpierw sobie wwieziemy trochę kamieni. Tutaj mamy całą kolekcję kamieni z trzech lat. Wszystko, co ta ziemia urodziła, to są tu kamienie. Najpierw się je wrzuci, potem wrzucimy gruz. Wiem, jeszcze raz mnie ktoś zhejtuje, że to są bloczki gazobetonowe, tego się nie daje, ale to jest kanał Majster Amator i właśnie tak będziemy testować, czy to się sprawdzi, żebyście wy nie musieli tego testować. Dobra, do roboty. Dwie taczki i jazda. Aleje. <laughs> Pierwsza porcja kamuszków wwieziona, ale, ale. Stanowisko pracy zrobione, bo zrobiliśmy szalunki. Szalunki nie są skomplikowane, <laughs> dosłownie skręcone deski i zabite paliki, dlatego że wypierając w tą stronę pcha, więc powinno się oprzeć na tych palikach i nic się z tego nie powinno stać. Przodu nie robimy, bo sobie wwozimy gruz. Dopiero w momencie, kiedy wwieziemy gruz i posprzątamy deski, to sobie zaszalujemy tutaj przód. Więc zabieramy się za wwożenie gruzu, a trochę tego jest. I teraz tak, patrząc na to, jakie są tutaj poziomy, a uwierzcie mi, dziwna sprawa, bo przyłożyliśmy poziomicę i się okazuje, że jest w miarę równo. Trochę więcej gruzu będzie z przodu, trochę mniej z tyłu, tam jest dołek, więc tak jakoś się to zrobi. dwadzieścia pięć worków cementu jest, piach jest, jak nie, to się od sąsiada weźmie, urobimy. Mam taki pomysł, że hmm, najpierw to po wysypaniu gruzu zlać to solidnie wodą i pierwsze e, kilka taczek gruzu, e, tfu, pierwsze kilka betoniarek e, zaprawy zrobić taką wodnistą, żeby to tam wlało się we wszystkie możliwe e, zakątki i dopiero taką gęściejszą na górę. Nie wiem, ze dwie, trzy betoniarki urobić takiej wodnistej. A to zobaczymy. No, wrzucone. Pięknie to wygląda, bardzo ładnie, gruzowisko. Zlane intensywnie wodą. Polecamy zlać to intensywnie wodą, bo jak jest jakieś drobniejsze kruszywo, gruz czy coś, to się to ładnie zagęści. Naprawdę lałem równo, zresztą tu widać kałużę. A i to też da plus przy e, sezonowaniu betonu, bo będzie miał wilgotno pod spodem. Ale to nie jest wszystko. Teraz trzeba będzie zaszalować z przodu. Tu jest bardzo prosty sposób, bo po prostu się przykręcimy kołkami do tych do tych fundamencików i zaprzemy z przodu. Natomiast jeszcze musimy sobie zrobić prowadzenie po środku. A z czego zrobimy prowadzenie? Prowadzenie zrobimy z tego pręta, żeby było po czym ściągać deską albo poziomicą i przyspawamy. To zresztą powinniście widzieć w jednym z moich odcinków, gdy robiliśmy chudziaka na fundamencie tamtego domu. Chciałbym, żeby zniknął cały ten piach. Na szczęście całe gruzowisko zniknęło. To zostawiliśmy, bo stwierdziliśmy, że to są na tyle foremne i lekkie rzeczy, że to wywiozę na PSZOK i cześć. Więc tylko drobny gruz z tego białego trafił. Będzie bezpieczniej. No i majster pozbył się wszystkich kamieni z działki. Moje marzenie się <laughs> spełniło. Dobra, do roboty, betoniarkę wyciągać. dwadzieścia pięć worków cementu czeka. Moi drodzy, widzieliście to przy chudziaku, ale pokażę jeszcze raz. Mamy tutaj wbite głęboko poziome, pfu, poziome, pionowe pręciki i do nich przyspawany jest pręt poziomy i to nam da możliwość ściągania na deskę i na to. Ale to trzeba jako tako wypoziomować. No na razie jest za, za wysoko i niewypoziomowane i będziemy po prostu teraz ostrożnie dobijać do punktu tutaj, od którego się chcemy odnieść. I niestety trzeba po kolei, żeby gdzieś tam nie przegiąć, nie naddać. I tak się trzeba pobawić i wypoziomować i potem sprawdzić poziomicą, czy nie będzie takich dołeczków. Bo to jest najgorsze, żeby tutaj woda nie stała, chociaż to jest dach, więc tu wody raczej nie będzie, no ale żeby w miarę równo było. W każdym razie gruzik bardzo dobrze się ubił od wody. Tu naprawdę się nic nie rusza i podejrzewam, że to będzie naprawdę latami funkcjonowało. Też nie oszukujmy się, tu nie będzie parkowany żaden samochód, więc tu nie będzie żadnego dużego obciążenia. Dobra, dobijamy, ustawiamy. Kilka godzin roboty i zabieramy się za wylewanie. Ale co zrobiliśmy? Została mi siatka, dosłownie grosze kosztująca i akurat było jej tyle, że wypełniła tu całość. Gdzieniegdzie trochę wystaje, trzeba ją będzie przy zalewaniu troszkę przygiąć, ale to nie problem. Tu naprzód wrzuciłem dosłownie po jednym pręciku i sypnąłem trochę piachu, żeby się tak za bardzo nie wylewało tu z przodu. No i to jest gotowe do zalewania. Pierwsze co urobimy, no kilka porcji takiego wodnistego cementu, żeby zaprawy, żeby ona się tutaj rozlała, wlazła we wszystkie możliwe otwory. Przypominam, że to jest zlane ostro wodą, więc nie wciągnie od razu wilgoci i działamy. Betoniara, pozbywamy się piachu. Moi drodzy, kolejny dzień. No, przyznam, że połowę zrobiliśmy poza kamerą. A dlaczego poza kamerą? Bo miałem pomoc mojego przyjaciela i nam bardzo dobrze szła robota. pięćdziesiąt betoniarek, małych betoniarek, zgadzam się, czyli pół worka cementu, sześć siedem łopat piachu. No i woda oczywiście, robiliśmy taką zaprawę i łatwiej było to taczką wozić. I zeszło trochę <laughs> więcej niż się spodziewałem, bo zużyliśmy całe dwadzieścia pięć worków cementu dwudziestokilowego, piachu, nie wiem, pięć ton, Gdzieś tyle. No wody to nie, nie policzę, no i gruz, który widzieliście. No i pokażę, co mi wyszło, a dzisiaj jestem już sam, więc pokażę Wam, jak ja to robię, chociaż na kawałku, żebyście wiedzieli, jak to sobie zrobić, jeśli zechcecie wykorzystać starą partyzancką, majstrową metodę. Wyszło tak. Teraz trzeba to będzie, ponieważ nie wyschło jeszcze do końca, jest takie lekko wilgotne, no to zlejemy to trochę wodą. Mam taki skrobak, najpierw tym skrobakiem przejadę, a potem zatrzemy to pacą styropianową, bo na przykład mamy o takiego kraka na przodzie, co nie jest problemem, ale no może uda się chociaż troszkę to zatrzeć. No i tu z tej strony tyle, ile się udało wlać, tyle się wlało. Mi będzie dzisiaj łatwiej po prostu to zrobić. Przygotowałem sobie stanowisko, zostało mi tyle piachu. Jak zabraknie, to do sąsiada będę latał staczką. Natomiast kupiłem jeszcze awaryjnie sześć worków gotowej zaprawy cementowo-betonowej. No zobaczymy, czy to starczy. Dobrze, zatrzyjmy to. O, takie wszystkie. Tak jak mówiłem, tu wersal nie musi być, dlatego że tutaj będzie i tak sztuczna trawa kładziona. Dobra, zatarte skrobaczkiem. Teraz troszkę wodą. Co to by zrosić i zatrzeć. Cement musi być polewany. Czy tak, czy siak, bo lubi pić wodę. Dobra, całość tak trzeba zatrzeć. Zacieram całość i zabieramy się za to. Spotkamy się przy betoniarce. Ściągamy deską, bo poziomica dwumetrowa jest za krótka minimalnie, ale deska też daje radę. Trzeba będzie tylko spojrzeć, czy gdzieś coś nie wystaje i dolewamy. I zroszę to wodą przed zalewaniem, żeby, żeby było lepiej. To żadnej filozofii nie ma. Lejemy wodę. Niestety zatkał mi się mój ulubiony pistolet i teraz będzie tak, że mi się to nie podoba, że to się leje ta woda, tak, ale to trudno. Odpalamy i teraz tak, siedem łopat piachu, połówka cementu. I cement można sobie podzielić na porcje, ale na oko też mi wychodzi dobrze.
To nie jest piach do takich rzeczy, ale z racji, że robimy wszystko z odzysku, bo to jest piach do zasypu fundamentu. On też się nada. Może kolor niekonieczny, ale się nada. Połówka. Za suche. Dolewamy. Widzicie, moja betoniarka spokojnie przyjmie cały worek cementu i czternaście łopat piachu, ale wtedy gorzej sobie radzi, więc na chwilę tylko przerwałem. No i siup! I teraz zanim wjedziemy, to przygotuję sobie już nową porcję, żeby się urabiała. Tak samo jak poprzednio. I za ojczyznę. Rampa z desek. Tu teraz będzie łatwiej, bo już wjeżdżam po w miarę równym. I za ojczyznę. Hopla. I jedziemy. I do końca. O, i takim gęściochą będziemy to robić dzisiaj. Hop. Hop. Trafił się lepszy cement. O. Każdy narożnik, żeby wlazło. Dobra, no i następną tu i będziemy mogli już pierwszą deską ściągać, jak trochę towaru nawiozę. Dokładnie tak samo, jak pokazałem, wszystkie trzeba tutaj nawieść. Tak też, moi drodzy, robimy. To nie powinno wyschnąć, bo jest zimno, wilgotno, więc damy radę. No i proszę Państwa, deska, kielnia, tu jest wykiprowane, na kolana i jedziemy. O, już widać, gdzie za mało, gdzie za dużo. Można od razu, o, hop, tu zabrać, tu pododawać, tu za dużo, tu za mało. O, hop, tu za mało, tu za mało. O, hop, hop. Nie przejmujcie się tym, że będą jakieś kropki, dziurki. Pozacieramy tak samo jak tamto. Zobaczcie, jak to pięknie powysychało. O.
O, tak zostawimy. Jest naprawdę ok. I teraz hop. W dół, w dół, w dół, w dół. Nadmiar towaru niech spada. O, tu można w tą stronę, bo tu widzę, że za mało. Hop, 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 hop. I zobaczymy, jak to będzie po drugim ściągnięciu. Tak będzie wam łatwiej, bo widać, gdzie narzucać towaru. O, już widać tutaj, że o, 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 to by było przekłamanie. O, takie rzeczy to usuwamy. Jakieś wystające prynty. O, już tu widać, że tu jest mało towaru. Można przerzucić tu, albo po prostu przy następnym dowożeniu wrzucić tam. Ja bym tego się nie bawił. O, robimy tak. Robimy tak. O. O, tak zrobimy. I teraz następny towar, który przywieziemy. Można jeszcze raz ściągnąć już tamto na gotowo, ten ka- kawałek. I tak też bym proponował. O, tu widać na przykład. O, na łączeniu by było słabo. Tak. I można ściągnąć już na gotowo. Przy tak gęstej zaprawie to podejrzewam, że na fajrant będzie można e, ją zacierać. O, widzicie? I jeszcze jaka... Tam trzeba uważać, bo mamy mało miejsca. O, hop. O. Aha, i deska ci zleciała. O, właśnie dlatego trzeba bardzo uważać. A tu jest kamulec. I ten kamulec można wyjąć, dać głębiej, a tu uzupełnić. <laughs> Trawa. Dobra, czyli jeszcze raz musimy ściągnąć, bo tam spadło z deski.
Dobra. I tu jest, moi drodzy, według mnie na prawie gotowo. Będziemy teraz dorzucać, jak przywieziemy kolejne porcje. Można tutaj dla spokoju duszy, żeby było ładnie, o, coś takiego zrobić i potem zatrzeć. No, no to lecimy. Tu widać większy dołek, więcej towaru. Tu już mniej, tu już prawie w ogóle. Więc luz. Ciekawe, czy kolor się zmieni, bo jest inny cement, <laughs> mocniejszy. Więc może być, że tak będzie troszkę inny kolor. Ale to nie szkodzi. Kręcim dalej. Panie, więcej szczęścia jak rozumu. <laughs> Ostatnia betoniarka. I zostało mi akurat tyle, że starczy. To naprawdę fuks fuksów. Patrzcie, jak ładnie. To jest tak pięknie zatarte. Już sobie schnie. Jutro będę musiał przyjechać z samego rana, bo jest w tej chwili godzina piętnasta. Czyli jutro jak przyjadę z samego rana, to będę musiał zatrzeć drugą stronę, żeby się pozbyć tych wszystkich e, chrupków, nie chrupków. No, rewelacja. Jak na taką tanią partyzancką robotę, to <laughs> jest naprawdę ekstra. Pytanie, moi drodzy, czy taka partyzancka robota przetrwa? Nie będę tu ukrywał, zobaczymy. Na pewno muszę jeszcze pouszczelniać przed zimą e, miejsca, gdzie łączy się z dawnymi słupkami. Czyli te miejsca, bo tu będzie na pewno woda się dostawać. E, I nie chciałbym, żeby to popękało w jakiś tam sposób. No bo tu z brzegu e, oczywiście może to po, e, popękać. E, no i trzeba będzie polać wodą, mimo że już jest wrze-, wrzesień. Mm, no i już te noce są takie wilgotne, poranki mokre. No, ze dwa razy to trzeba będzie polać. E, liczyłem, że gruzu będzie tak, że e, wylewka będzie miała siedem osiem centymetrów, miejscami ma dwadzieścia. E, poszło dwadzieścia pięć worków cementu, plus sześć worków cementu i plus sześć worków gotowej zaprawy betonowej. E, fajnie się ona rozrabia, ale zużycie jej jest masakryczne. E, sprawdźmy, zróbmy końcówkę i zobaczymy, jak to wyszło. Na koniec e, podsumujemy film, koszty i e, jeszcze trzeba będzie w tym filmie rozszalować to i pokażę Wam efekt finalny. Już nie będę pokazywał zacierania drugiej strony, bo pierwszą pokazałem, jak to <laughs> zrobiłem, więc e, nic szczególnego. Tania, fajna, partyzancka robota. Miejmy nadzieję, że przetrwa. Tak się kiedyś robiło. Do dzisiaj chałupy stoją na takich Partyzanckich fundamencikach. Zobaczymy. No i fajrant. Tak to wygląda. Proszę, jak ładnie. Majster nawet deseczkę zdjął już tutaj na tym, co był pierwszy robiony. Elegancko, zatarte. No, tutaj musi sobie wyschnąć. Pies mi wlazł, proszę bardzo. Łapki są eleganckie. Natomiast jest spoko i naprawdę to fajnie wyszło. O, bardzo ładny placyk. Bardzo ładna posadzka pod wiatką, elegancko. Na wiosnę się jeszcze tutaj z bloczków zrobi schodki, ale to już mówiłem. No i jutro rano muszę to polać wodą i zatrzeć. Tą, tą część, tą część oczywiście. A to tak przyjadę rano, nie wiem, koło szóstej. Szósta trzydzieści i będzie ok. Bo to wilgoć za chwilę już jest wieczór, dziewiętnasta prawie. Więc wilgoć to elegancko złapie i nie powinno to tak na tyle wyschnąć, żebym nie mógł tego zatrzeć. A jak nie zatrę, to będzie jak będzie. Ważne, że jest równo i będzie można sobie tu położyć tą taką zieloną trawę yy, sztuczną. Zresztą może zakończenie filmu zrobię, jak, yy, jak się położy tą sztuczną trawę, jak to fajnie wyszło i jak tutaj już mamy fajne miejsce wypoczynkowo-rekreacyjne. Widać inny cement, bo jest jasno, mimo że zatarte, tu ciemniejszy. Mniejsza o to. Może mleczko jest tutaj na górze. No, pff, nie jest źle. W każdym razie trzeba rozszalować. Polewałem to parę razy wodą. Sprzątnąć i możemy kończyć film. Rozszalowanie nic trudnego. Na jednym przykładzie pokażę o śrubeczki out. To tak właściwie to samo, samo odchodzi. Hops. A jak się kręcił pod kątem. O. O, hop, to się jeszcze przyda. Hop, proszę, gotowe. No, widać, że inny materiał. Bo to, co było niżej zalewane z tamtego materiału, a to, co było wyżej zalewane już z innego materiału, ale jest to, o, kamień. Oczywiście to jeszcze zmieni kolor, jak będzie podsychało. No i na wiosnę musimy tu zrobić troszkę schodków, ale tak niedużo, tak o, gdzieś tyle, żeby były. Ja to rozszaluję i podsumujemy film. Może jeszcze sprzątniemy, żeby było ładnie. To trzeba obtłuc młoteczkiem, żeby było ładnie. I podsumujemy film. I jeszcze, a jeszcze z takich drobiazgów mam szlifierkę, bo tutaj o, dwa druty wystają. I tyle, moi drodzy. O, tu jeszcze trzeba Rozruszać i wyciągnąć. Tu będzie trudniej, no bo przykręcane z drugiej strony, ale wy, wykopie się, o. Tak się to robi. Elegancko. Pójdzie. Robota zrobiona, wszystko wyschło, jest porozstawiane. Ja mam luksusowe warunki. Tak zwany luksus za pięć groszy, ja to nazywam. Koszt całego przedsięwzięcia pięćset złotych. Tyle kosztował cement razem z gotowym betonem, który było, którego było sześć worków. Ja bym nawet zaryzykował stwierdzenie, że jest to, jeszcze zaoszczędziłem na tej robocie, a nie zapłaciłem pięćset, dlatego że wywiezienie takiej ilości gruzu kosztowałoby, no może nie tyle, ale coś podobne pieniądze, więc uważam, że jestem na zero. No i oczywiście wasza robota, która jest bezcenna. Zobaczymy w praktyce, jak to się sprawdzi. Na razie jest spoko. Zobaczymy po zimie, czy nie popęka. Nie sądzę. Takie rzeczy, słuchajcie, prowizorki robi się i one potem latami, latami, latami i nic się z tym nie dzieje. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Dzięki. Cześć. Ach. Teraz to się można relaksować na równej powierzchni.